Widzowie, zobaczcie, dookoła mnie nic nie ma. Jest pustka, jest po prostu nic, ale jest ze mną, patrzcie kto! Skibidi Toilet, z taką małą głową. Ej, co on tam... <laughs> Co jest grane? Jak to jest możliwe? Jak ty się tam zmieściłeś? Widzowie, w dzisiejszym odcinku razem z Skibidi Toilet będziemy musieli zrobić mega poważną rzecz, ponieważ będziemy musieli rozbudować bazę, a za momencik może tu przyjść największy Skibidi Toilet na świecie. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a my spróbujemy się ochronić przed tą bestią, przed tą postacią. Eee, Skibidi, może zacznijmy już robić naszą pierwszą bazę. Uwaga, podskoczmy do góry. trzy, dwa, jeden, podskakuj! Wow! Jest! Udało się, dobra. To teraz możesz zejść na ten bloczek i zaczniemy go kopać tutaj, żeby było można rozbudować naszą bazę, żeby była większa i większa i większa. Jest drewno, słuchajcie, musimy zrobić crafting, to jest mega ważne. O, o, jest, dobra, mamy crafting. E, dlatego sobie go zrobimy tutaj. Musimy naszą bazę rozbudować mega mocną, wielką, jak najpotężniejszą, żeby się tylko dało. Okej, dobra, to co zbudujemy tu? No nie, no tutaj jest ten żwir, czy co to miało być? Glina, okej, dobra, mamy ziemię, dobra, więcej. Patrzcie, mamy kolejne drewno, będzie można zrobić co... Co to jest? Patrzcie, on trzyma to w buzi. Ej, weź trzymaj to, patrzcie. <laughs> On to rozstawia i trzyma w buzi. Wow, nieźle, dobra, ej, słuchajcie, czekaj, ja to muszę powiększyć. Ej, to zróbmy... O, o, dobra, eee, bazę z papieru toaletowego, tylko nie wiem, czy to... Czy my nie... Wow, co to jest? O, o, to jest kibelek. O, o, dobra, to słuchajcie, ciekawe, czy da, da radę go spuścić tu wodę? Nie, nie. No dobra, rozbudowujemy bazę po prostu wszystkim, co mamy, po prostu. O, tutaj, tutaj. Dobra, tutaj jest nasza baza środkowa, okej. Wow! Ty! Krowa powstała! Zobaczcie, skibidi, skibidowa krowa. Nieźle, dobra, to słuchajcie, ja biorę sobie to U, okej. Musimy rozbudować tą bazę najpotężniej jak się tylko da. Melony, patrzcie. Wow! Ty! I mamy jeszcze świnkę, no to ładnie, ładnie, dobra, to teraz to już jest spoko. Można tutaj rozbudować jakoś tą bazę, czekaj, może zrobimy łopatę najpierw. Okej, łopatę, a później siekierkę, bo może nam się to przydać, słuchajcie, do rozbudowy naszej bazy, ponieważ za momencik może tu przyjść skibidi. Wow, co to? Co, ej, coś dostałem, młotek. Ej, co to za młotek? Yy, ej, on nic nie działa. Skibidi, on nie działa, to jest jakiś dziwny młotek. Dobra, yy, zróbmy sobie siekierkę. Albo może Skibidi da nam siekierkę. O, może jakąś białą, taką jak porcelana, jak porcelana, ulala. Jest żelazna, okej, dobra, spoko, żelazna może być. Yy, mi się to podoba.
Słuchajcie, ja sobie tylko podmienię, żeby trochę szybciej tu było. Okej, i kopiemy, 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 kopiemy. Zobaczcie, ta baza musi być coraz to większa. Dobra, mamy siekierkę i to żelazną, słuchajcie. Nieźle. Fajnie wychodzi to wszystko, tylko czy mi łopaty wystarczy? Tego nie wiem. O, Skibidi rozbudowuje tą mocną bazę, patrzcie. No, jak daleko. Co? Ej, patrzcie, wełnę ma białą, okej. Dobra, rozbudowujemy sobie na spokojnie. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film, ponieważ wracamy z filmami, będą częściej oczywiście, regularniej, więc yy, oglądajcie. Yy, ej, tutaj można spaść chyba, coś mi się tak wydaje. Ej, poświęćmy tą krowę, zobaczmy, czy ona na papierze toaletowym... Nie, tutaj można spaść, o nie, to jest niebezpieczne, to jest niebezpieczne, ja to lepiej... Skibidi toilet to ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale okej, niech będzie. Patrzcie, on rozbudowuje, tylko jakoś słabo, jakiś on jest powolny. E, a powiedz Skibidi, czy boisz się największego Skibidi na świecie? Czy boisz się go? Patrzcie, on jest przerażony, widać w jego oczach przerażenie. Patrzcie, szybko rozbudowuj tą bazę. Musimy ją zrobić jak największą się tylko da. No dobra, e, tylko z jakich materiałów? Oto jest pytanie. Może po prostu płotki zrobić? Nie wiem, czekaj. O, ze slabów. O, slaby to będą naj, najwięcej tych slabów będę miał. Dobra, to rozbudujmy sobie tak, tak i patrzcie. E, połówkami to już będzie całkiem ok. Dobra, to zróbmy takie przejście tu, żeby oczywiście e, było można nie spaść. <laughs> Dobra, jest już nasza baza, w jakiś sposób to wygląda. E, mamy też e, melona. Wow, dobra, Skibidi, co to masz? Worm? Robaki? Po co mi robaki? Może dla świnki mogę dać? Ty, jeszcze takich robali to ja nie widziałem normalnie. Dawaj jeszcze coś, pokaż co tam masz w środku, w tym kibelku na dole. No, już wiemy, że robale, ale czekaj, co to, ryba? Okej. Co ja z rybą mam? O nie! Chciałem kliknąć prawym, kliknąłem lewym i nie mamy już przyjaciół na tej wyspie. No tylko my zostaliśmy, no dobra. Dawaj, co tam jeszcze masz? Szybko. Wow! Co to jest za spluwa? Patrzcie na to. Ty, ale nie mam amunicji do niej, ale jak ona kozacko wygląda, patrzcie na to. Wow, jaka ogromna. No nieźle. Dobra, Skibidi. Wow, ej, serio? Ej, ciekawe, czy to da radę załadować jakoś. Czekaj, yy, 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 nie wiem, nie wiem jak to zrobić. O, o, nie, nie umiem, nie umiem strzelać. Dobra, to jest zbyt niebezpieczne, może lepiej to wyrzucę. Dobra, ee, ammo bar, okej. I co teraz? Ło! Jest! Załadowałem, uwaga! Strzelamy. Wow, jaki strzał, patrzcie, pyk. Skibidi, uważaj. O, to tą broń trzeba sobie zachować na później. Dobra, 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 to jest git, to jest mega ważne. Dobra, yy, Skibidi, dawaj jakieś materiały, rozbudujmy tą wyspę, musimy zrobić więcej. <gasps> T N T?
Wow! Dobra, to tej T N T też sobie przygotujemy. Dawaj więcej materiału. O nie, oczywiście brązowe. Brązowe klocki z kibelka. Wow, wow, wow. Skibidi toilet. Dobra. Zobaczmy tutaj, może rozbudujemy z tej strony, żeby ta wyspa była mega wielka i ogromna. Uuu. Musimy się śpieszyć trochę. Musimy podgonić, więc dawaj mi te bloczki. Co to są za bloki? Ty, patrzcie, to jakiś z ruin, jakiś... Yy, wygląda to jak z jakiś dziwaczny... O, dawaj, rzucaj, rzucaj więcej! Wow, dawaj cały stack, będziemy budować mega bazę. Dobra, słuchajcie, musimy się obmurować tutaj. Ja uważam, że tutaj powinno być trochę obmurowane, bo do końca nie wiem, z której strony może przyjść skibidi, dlatego lepiej to obudować, wiecie, no, jakoś tak ładnie, ładnie. Dobra. Czekaj, a tutaj się już skończyło, więc szybciutko, szybciutko robimy tutaj. Dobra, ej, to jakieś egipskie, patrzcie, on ciągle rzuca mi to wszystko. Dawaj od razu cały stack, zobaczymy, jak to wygląda. Wow, ty są to przeróżne. Jakie kozackie, uuu. No dobra, a te? To są inne. Te też są inne i te są inne. To są jakieś po prostu rysunki, e, nie wiem, nie, to są chyba egipskie, tak mi się wydaje, jakieś hieroglify. Dobra, zróbmy tutaj. Dookoła oczywiście tymi malowidłami, żeby odgonić tego złego skibidi, który ma, ma tutaj do nas dojść, żebyśmy oczywiście mu dali radę po prostu go pokonać. Dobra, cyk, cyk, zrobione dookoła, fajnie wszystko maźnięte. Proszę bardzo, poszło tak, tak i tak. Dobra, to już jest baza mega ogarnięta, powiem szczerze. Musimy tylko ogarnąć jeszcze jakieś spluwki, ogarnąć tego dużo, żeby skibidi żaden mi tutaj nie przeszkadzał. Dobra, skibidi, masz to już zrobione, kozacko. Ehm, co tutaj dalej zrobić? Słuchaj, może zrobimy taką wieżę, mini wieżę. O, tutaj, o, zobacz, tutaj będzie wejście. O, cyk, cyk, cyk. Dobra, i drabinki, może przydałyby się drabinki. O, masz diamentowe nawet jakieś widzę. Dobra, to spoko. Dobra, zrobimy tak, tak, tak. Eee, I dookoła, by tylko sobie tutaj jakoś... O nie, to jest do rozwalenia, kurczę, nie mam kilofa. Dobra. Eee, musimy wejść, żeby z góry wszystko było widoczne, słuchajcie, wszystko musi być widoczne z góry. No to pięknie, już teraz już to wygląda całkiem fajnie. Patrzcie, te diamentowe, jak się zasuwa na nich. Ej, one są mega szybkie. Ty, jeszcze takich drabinek nie widziałem. To, to jest pierwszy raz w życiu, żebym widział takie drabinki w Minecraft. Uuu, lala, dobra. Zróbmy sobie tylko zabezpieczenie takie, żeby nie było można tutaj spaść zbytnio. Okej, dobra, to baza już się zaczyna tutaj wyglądać kozacko. Okej, i zabezpieczmy tak. Patrzcie, jak powol... Po... Na prędkości po prostu to się robi, okej. Um, dobra, ten paper toilet, y, musimy go gdzieś dać tutaj damy, żeby oczywiście skibidi toilet wiedział, że to jest nasza baza. Okej, co to jest?
Ej, patrzcie, nałożyłem, jak to śmiesznie wygląda. Ej, to jest coś zbagowane, ty. Patrzcie, serduszko mi daje, wow, ile serduszek. Co to za serducha? Uuu, ej. Ty, to są serduszka, żeby mieć ich więcej i więcej, patrzcie. Wow! Ja mam już dwa serducha? Uuu, Skibidi, jesteś super! Tyle serduszek dla mnie, patrzcie! Muszę je wszystkie pozjadać, to będę miał ich dużo, dużo więcej. Patrzcie, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Uuu, dobra, ej, zjedzmy, żeby mieć cały pasek, słuchajcie. Dobra, jest kozacko. Ty... <gasps> Co to jest? Ty, dostałem jakiś magenta... Y, ej, to są <gasps> pochodnie! Ej, a to jest jakieś do słodyczy czy nie? Ze słodyczy, bo to jakieś candy było, coś takiego napisanego. Nie wiem. Ej, fajnie to wyszło, szczerze powiem, ja jestem zadowolony. Dobra, zjedzmy coś, bo już zaczynam się robić głodny trochę. Okej, arbuzik, luzik, arbuzik. Dobra, zjedzone pięknie, ładnie. E, powiem szczerze, że ta baza wygląda kozacko, tylko teraz rozejrzeć się, czy przypadkiem nie będzie tu gdzieś skibidi toilet. No to nasza baza już wygląda całkiem fajnie, mam dużo serduszek, więc jest naprawdę spoko. Tylko mamy mały problem, ponieważ tu powstał wszędzie bedrock. Zobaczcie, ile tego bedrocka tutaj jest. Oh my god, skibidi, szybko, musimy rozbudowywać naszą wysepkę, zobacz. Tu, tu, dobra, ja wszystko chowam sobie, amunicję całą, jaką tylko mo- będzie mogła mi się przydać w walce. Dobra. E, jakiś redstone by się przydał, albo nie, słuchajcie, dźwignię jakąś zrobić, czy coś. Może przycisk dam radę zrobić. O, tak, dobra. Szybko, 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 dobra. Okej, to nie, to nie, to nie to było, to, to, to było, okej. Dobra, możemy już teraz y, przycisk zrobić przynajmniej. Okej, mam tutaj siekierkę, y, nawet... Y, okej, to wiecie co, może zróbmy tak, że ja sobie to wszystko powrzucam. Okej, i zróbmy tylko przycisk. Słuchajcie, muszę się przygotować, zanim przyjdzie do mnie ten gościu i będzie problem, bo po prostu on jest ponoć bardzo, bardzo potężny. Dobra. E, walamy to, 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 to wszystko jest. Siekierkę mam na blisko, więc całkiem okej, dawaj więcej amunicji, musimy mieć. Okej, bar ammo, może to wystarczy, słuchajcie. Może jakieś dynamity, może coś masz, coś w tym stylu, poszukaj. To by było piękne, słuchajcie. Wow! Portal gun! Zobaczcie na to! Dostałem portal gun. Okej, zobaczmy, jak on działa. Na przykład chcę zejść na dół i pyk. Wow! Je, to tak nie działa? Dobra, chyba z powrotem tylko mogę sobie to zrobić. Okej, i... O! Siema! Skibidi, patrzcie, on tam jest.
Widziałem go przez moment, patrzcie, można go podglądać ostro. Dobra, ej, <laughs> wyskoczyłem, ej, to jest mocne. Dobra, Portal Gun jest kozacki, już kiedyś, kiedyś nagrywałem z tym Portal Gunem. Dobra, uuu, patrzcie, uzbrojenie przeciwko e, dużemu skibidi toilet. No, to, to nam się może przydać, powiem szczerze. Dobra, to to wywalam, jeszcze tylko spodenki, a spodenki mam, okej. Dobra, Portal Gun myślę, że będzie spoko rozwiązaniem, dlatego zrobimy go trochę inaczej. Postawmy go tutaj, żeby ewentualnie było można y, uciec, nie? Dobra, to żółty sobie tutaj i patrzcie, teraz już przejście normalnie jest tu, okej. Dobra, gitarka i może troszkę niżej go damy. O! I teraz patrzcie, mamy przejście po prostu niżej. Spoko. Wow, co to? Minigun ammo? Wow, jaki minigun! Ostro, ej, dobra, to ja to sobie za, e, po prostu chowam i będzie to coś pięknego. Wow, ile ammo! Może złote jabłuszka, szybko. Co to jest? Klarnet? Po co mi klarnet? <laughs> Ostro, dobra, mamy tutaj wszystko już dużo, dużo mega rzeczy. I jeszcze jedzenie, złote jabłuszka by się przydały. O, tak! Dobra, dobra, yy, pięć, może wystarczy pięć. Dobra, weźmiemy się, podładujmy tutaj. Mm, okej. No to teraz, yy, co się dzieje? Skibidi, coś się dzieje! O, o, trzęsienie! Nie wiem, co się odwaliło, ale powiem szczerze, że zaczyna się jakoś dziwnie. Co to jest? Wow! Patrzcie, to jest jakiś portal! O, o, ale on nas wciąga! Nie, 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 nie! Patrz, skibidi, on nas wciąga! O, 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 o! Czekaj, jak to zrobić? Wow! Nie, skibidi, uciekaj, stój! O, o nie, widzowie, u, jejku, nie wiem, co jest grane, ale to jest coraz mocniejsze. O, o, dobra, szybko wciągnę portalem. U, jest, jest, udało się, dobra, całkiem fajnie. O, nie wiem, nic nie widzę. U, skibidi, nie idź, nie idź. A, jak go uratować, widzowie, jak go uratować? Czekaj, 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 czekaj. Ja, wciągnęło go! O, o, mamy problem. Nie wiem, co jest grane, ale to się trochę uspokoiło. Dobra, okej. O, ten portal wygląda bardzo podejrzanie. Po coś wychodzi z niego! Co to jest? Widzowie, to jest ogromny skibidi toilet. Wow, jaki on jest wielki, patrzcie, wyszedł. Wow! Co jest? On rzuca jakimiś granatami do mnie. O, o, mamy problem. Słuchajcie, to teraz ja muszę się jakoś bronić. O nie, w jaki sposób tylko? Dobra, czekajcie, może ten przycisk coś mi... Wow! Zniszczył moją bazę i to tak mocno łupnął. O nie, dobra, czekajcie, dobra, a masz skibidi toilet, a masz. Dobra, ej, nie wiem w jaki sposób go trafić. Okej, dobra, obejdźmy może z drugiej strony. Może tym minigunem. Zobaczcie, jaki on jest potężny, wow, rzucał czymś we mnie, nie wiem, jakieś granaty, wow, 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 leci tutaj, uciekać, uciekać, kolejny, wow, jeszcze wyrzuca, kolejny, dobra, zwiewam stąd, zwiewam, dobra, słuchajcie, może yy, spróbujmy go trafić, czekaj, o, i, a masz, w porcelanę, pum, nie trafiam go?
Co jest grane? Okej. O masz, może z bliska muszę. O, jest, dostał! O masz ty! O, o, ta, ta broń w ogóle nie działa. A masz ty! Ty, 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 ty. Nie wiem, coś jest nie tak z tą bronią. Dobra, o masz, okej, dobra, pięknie. Tylko dwadzieścia amunicji tak mało. To mało, wow! Jaki on jest potężny, słuchajcie, o, po prostu jest największy na świecie. Jest, dostaje, słuchajcie, z tego machine guna on jest po prostu do rozwalenia. Eee, dobra, wow! Słuchajcie, spróbujmy odpalić mu pod nogami, słuchajcie, tego T N T. O, o, dostałem, dostałem dosyć mocno. Dobra, a masz T N T pod nogi! Będzie tu łaził, to będziesz y, normalnie podpa- zostanie podpalony. Okej, dobra, patrzcie, zszedł na to, biegnie za mną. I co? Jak wybuchnie? Wybuchnij! O, o, dobra. Ty, nic mu to nie zrobiło, bo to wszystko jest z bedrocka. Nie, no dobra, e, dobra, spróbuję jeszcze raz tą broń. Wow, widzieliście to? Patrzcie, czym on strzela. O, o, dobra, o, masz ty. O, o, jest problem, słuchajcie. Bo on teraz może we mnie strzelać. Wezwał jakichś pomocników. Kto to jest? Słuchajcie, pokonać go czy nie? A masz ty! Zobaczcie, tu pięknie, ładnie, dobra, rozwalamy go. Słuchajcie, może z Portal Gunu sprób... Wow! Portal Gun spróbuję uruchomić. Ciekawe, czy zadziała. Chodź tu, wejdź do Portal Gunu, zobaczymy, czy wejdzie. Chodź tu, patrz. O, masz tu mnie blisko. Wow! Jak bliziutko, dobra, i co, wpadnie, czy nie? Nie wpadł. O, o, to jest problem, to jest problem, mały problemito. E, dobra, złote jabłuszko zjedzmy, dostaniemy regenerację, chociaż przynajmniej jakąś, jakąkolwiek. U, u, on jest mocny, a masz ty! Dobra, o, o, jest zbyt mocny, powiem wam szczerze. Nie mam już amunicji chyba nawet. O nie. Ta amunicja się skończyła, ta się skończyła. Patrzcie, ktoś przyszedł mi pomóc, patrzcie, nawala go, pięknie. Uhaha, pięknie, patrzcie, on próbuje go zniszczyć, ale uuu, jaką mają potężną walkę, drugi powstał, pięknie. Ej, mamy pomocników, o, o. Y, zostałem sam, zwiewać stąd, zaraz będą granaty na mnie leciały, szybko, szybko uciekać stąd, jak się tylko da. Wow, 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 panie, dobra, uciekam stąd. O, jejku, dobra, zwiewać, mam mało, mało H P, naprawdę bardzo malutko, schowam się pod swoją bazą. Nie, wejdę do bazy, słuchajcie, wejdę do, wejdę do swojej bazy. O, tam i tu, i pyk, jestem, wow! Jest za mocno, za mocno wpadłem. Eee, jakby tam wskoczyć? Dobra, na górę tutaj jakoś dam radę? Nie. Eee, może po prostu podbuduję sobie tu, żeby oczywiście jak wpadnę, to żebym mógł cokolwiek tutaj zrobić. Wow! Jak tu on powstał? Wyskoczył mi, widzieliście to? O, o, dobra, jestem, jestem na górze i co? Eee, nie wiem, już nie mam nic. Klarnet mam, patrzcie. O, muzyczkę gram, patrzcie.
Czy, czy on dostaje obrażenia? Patrzcie! Od klarnetu dostaje obrażenia, pięknie! Tak jest, patrzcie, rozwalam go, słuchajcie, musimy go pokonać. Dobra, dobrze, masz ty, masz, masz, masz. To ten gość mi pomaga, jest! Skibidi został pokonany, widzowie! Udało się, mamy to. Zrobiliśmy mega wielki challenge, żeby pokonać wielkiego skibidi toilet. Jak widzieliście, udało nam się, a wy możecie zostawić łapę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. A ten odcinek się właśnie kończy. Widzowie, zapraszam was na kanał matruner kropka p l Memy, tam pojawiają się odcineczki z Robloxa i matruner kropka p l Minecraft. Zapraszam, bo tam będą odcineczki z Minecrafta. Więc zapraszam gorąco wszystkich na moje pozostałe kanały, macie linki w opisie. I ten odcinek się właśnie kończy. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!